Witam serdecznie w naszej oazowej kuchni. Dzisiaj zrobimy przepyszny pasztet wieprzowy, aromatyczny, przepyszny. A żeby go zrobić, potrzebujemy kilogram karkówki, 300 gram wieprzowej wątróbki. Do tego potrzebujemy jeszcze słoniny. My mamy tutaj słoninę już wędzoną w przyprawach. Sami żeśmy sobie ją wędzili. Oraz, jak widzicie, masę przypraw, które właśnie dodadzą nam naszego pysznego aromatu. I 40 ml brandy oraz jedno jajko. Przyprawy będziecie mieli w opisie, a jak będę je jeszcze wkładać, to będę mówić, co tam potrzebujemy. Na początku ściągnę sobie tą grubą błonę, odetnę i pokroję drobne paski, bo będziemy to wszystko mielić. Tu jak widzicie też jest taka grubsza błona, też ją odetnę. O, już jest fajnie prawie wyczyszczone. Tutaj za chwileczkę też podcinam. Tu jeszcze mamy taki kawałek grubej błony. Też odetniemy. I już teraz tylko na kawałki się nam fajnie wszystko zmieli. Teraz pokroimy sobie słoninkę też na takie cieńsze plasterki, żeby nam się fajnie mieliło. Tu było 25 deko słoninki. My dajemy dzisiaj wędzoną słoninę, ale równie dobrze może być taka surowa. A teraz pokroimy sobie mięso też na takie kawałki, żeby nam się zmieściły do maszynki.
Mięsko już mam pokrojone i teraz będziemy mielić. Najpierw zacznę mielić wątróbkę, później słoninkę, na końcu mięsko. I wszystko to będziemy mielić na bardzo drobnych oczkach, tak zwanych makówkach, że będzie wtedy mielić raz, natomiast można na grubszych oczkach to zmielić i wtedy mielimy dwa razy. Ja zaczynam już wszystko mielić. Nie będę Wam pokazywać całego procesu, bo wszyscy wiedzą, jak maszynka działa, a robi hałas, więc zobaczymy się dopiero, jak wszystko zmielę. Wszystko już mam ładnie tutaj zmielone. I teraz będziemy dodawać jedno jajko, jedna łyżeczka majeranku, jedna łyżeczka tymianku, jedna czubata łyżka soli. Mamy, tak jak mówiłam, brandy. Brandy możemy zastąpić też koniakiem. I tutaj mamy zestaw przypraw również. Łyżeczka pieprzu, łyżeczka cynamonu, łyżeczka gałki muszkatołowej. Tu mamy 3 goździki zmielone, trochę papryki i jeden liść również zmielony, laurowy. Teraz wszystko musimy to dokładnie wymieszać. Ja to zrobię ręką, bo nie ma jak to ręczne mieszanie. Wyrabiamy do jednolitej masy. Nasza masa już jest wyrobiona i teraz będziemy nakładać do foremek. Już wszystko mam naszykowane, ale żeby jeszcze włożyć do foremek, które mam już też tutaj naszykowane, dać mięso, musimy wyłożyć tę foremkę słoniną. I ja teraz naszą słoninkę pokroję, mam cienkie plasterki i wyłożę dno każdej foremki. Będę tak robić po plasterku. O.
Dno mamy już wyłożone. <clears throat> Również możemy zamiast słoniny takiej wędzonej, to do tej czynności też możemy użyć zwykłej słoninki. Wcale nie musi być wędzona. Foremka już naszykowana. Teraz będziemy nakładać do tej foremki nasz farsz. Musimy go dobrze tak jakby upchać. A jeszcze troszkę zostawię, żeby było na 3 foremki. Jeszcze troszkę tak płaszczę, żeby ładnie było. I taką foremkę przygotowaną wkładamy do brytwanki. O, jak mówiłam, zrobię to na 3 takie foremki i będziemy wlewać wodę do brytwanki, tak przynajmniej, żeby były w połowie woda. <clears throat> Mam już przygotowane 3 foremki. Teraz wleję sobie wodę do brytwanki i dokładamy trzecią foremkę. I tak przygotowany pasztet wkładamy do nagrzanego piekarnika 220 stopni na 80 minut i przykrywamy to wszystko. Ja przykryję pokrywką, ale jak ktoś nie ma, to może przykryć folią aluminiową i tak zapiekać, tak jak mówiłam, 80 minut. A po tych 80 minutach ściągamy pokrywkę i dopiekamy jeszcze 15 minut. Nasz czas już minął, pasztet jest już upieczony. Teraz zostawiamy przynajmniej z pół godziny do wystygnięcia i możemy już kroić. Moi drodzy, już nam przestygł trochę nasz pasztet i tu, jak widzicie, wytworzył się tłuszcz. Ja sobie go teraz zleję, żeby nasz pasztet nie był taki tłusty. Jeżeli ktoś lubi, oczywiście może sobie go zostawić, on później zastygnie, ale my wolimy wersję troszeczkę lżejszą i ten tłuszcz zleję.
I jeszcze trochę zostawimy do wystygnięcia, bo jeszcze jest gorący. Jak nam bardziej przestygnie, to go pokroimy. Nasz pasztet jest już wystygnięty. Teraz sobie go wyciągniemy. Przekroję, zobaczymy, jak wygląda w środku. Zobaczcie. To jest nasza słoninka. Jak widzicie, dzięki temu, że gotowało było się to w wodzie, to słonina nie została spalona. Tylko wszystko jest ładnie wilgotne. O. I taki możemy sobie tak pokroić i dać na bułeczkę. Spróbujemy, jak smakuje. Zobaczcie, jaki jest wilgotny. Bardzo dobry. Pyszniutki. Tniemy jeszcze parę kawałków. O, zobaczcie. Piękny i bardzo, bardzo smaczny. Ja teraz chciałam się z Wami pożegnać. Jak zawsze zapraszam na ponowne filmiki. Subskrybujcie nasz kanał, łapki w górę. Cześć!